Rodzinne dramaty i odpłata. Moi rodzice sprzedali dom, w którym mieszkali przez trzydzieści lat i przekazali każdą złotówkę, równowartość sześćset pięćdziesiąt tysięcy euro, mojemu bratu jako prezent ślubny. Ledwo zdążyłam przetrawić tę zdradę, a już uderzyła kolejna. Kiedy odmówiłam eksmisji moich najemców, by oni mogli u mnie na chwilę zamieszkać, pojawili się pod moją nieruchomością z walizkami, waląc w drzwi, jakby miejsce należało już do nich. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że oni nie tylko przekraczają granice. Oni inwadowali moje życie. A to, co zrobiłam potem, oszołomiło ich w sposób, którego nigdy się nie spodziewali. Powinnam zacząć od tego, kim byłam, zanim wszystko we mnie pękło. Nazywam się Marta i przez ostatnie osiem lat zbudowałam małe, ale prężnie działające studio projektowania wnętrz i mebli na zamówienie, opierając się na czystej, twardej determinacji i wiórach. Przez większość dni można mnie było znaleźć w lnianej koszuli, dżinsach i moim znoszonym skórzanym fartuchu, z włosami związanymi z tyłu, szlifującą dębowe deski, podczas gdy nagrzewnica buczała w rogu warsztatu. To jest ten rodzaj życia, który ludzie lekceważą, dopóki nie zobaczą, co potrafią stworzyć te ręce. I być może to jest moja cała historia, niedoceniana, dopóki nie sprowokowano mnie za bardzo. Dorastałam w domu, gdzie zasady były niewypowiedziane, ale ostre. Krzysiek, jedyny syn, był inwestycją. Ja, córka, miałam być wyrozumiała. Słyszałam to słowo przez całe dzieciństwo. Bądź wyrozumiała, gdy Krzysiek dostaje nowy rower. Bądź wyrozumiała, gdy obóz letni Krzyśka kosztuje więcej niż cały twój rok szkolny. Bądź wyrozumiała, gdy brat potrzebuje pomocy na studia, ale ty sobie poradzisz. I poradziłam sobie. Trzy prace na pół etatu naraz, jedząc najtańsze zupki chińskie, zbierając na dyplom, za który zapłaciłam sama. Tymczasem czesne Krzyśka było przelewane prosto z konta rodziców w momencie, gdy tylko było wymagalne. Mama mawiała to z uśmiechem, jakby to był komplement. Dziewczynki po prostu nie potrzebują aż takiej pomocy, kochanie. Jesteś silniejsza. Wtedy nie zdawałam sobie sprawy, że ona myślała to dosłownie. Mniej pomocy, więcej ciężaru. Jako dorosła utrzymywałam dystans, nie dlatego, że ich nie kochałam, ale dlatego, że lepiej mi się oddychało, kiedy nie byłam wpychana w rolę wiecznie odpowiedzialnego dziecka. Potem wyszłam za Piotra, pierwszą osobę, która naprawdę mnie zobaczyła. Nie wersję ukształtowaną przez poczucie winy czy obowiązek, ale kobietę, która wywalczyła sobie miejsce w rzemiośle, które kochała. Kupiliśmy przytulny dom na Ursynowie i zaczęliśmy rozmawiać o założeniu rodziny. Ciche poranki z kawą na tarasie, późne wieczorne listy imion dla dziecka rosnącego we mnie, ten łagodny rodzaj przyszłości, na który pracowałam latami.
Częścią tej stabilności była nieruchomość na wynajem w Piasecznie, mała, stała inwestycja, którą kupiłam z własnych oszczędności. Mieszkali tam Kamil i Ania, młoda para starająca się stanąć na nogi. Płacili na czas, dbali o porządek, nigdy nie sprawiali problemów. W mojej ocenie byli to najemcy, o których każdy właściciel powinien dbać. Dlatego, kiedy moi rodzice zadzwonili pewnego popołudnia, brzmiąc beztrosko i podekscytowani, nie miałam powodu, by się spinać. Powiedzieli mi, że sprzedali dom, trzydzieści lat wspomnień. Huśtawka na werandzie, którą zbudował tata, kuchnia, którą mama malowała trzy razy. Wyobraziłam sobie, jak w końcu wyruszają na rejsy, ciesząc się wolniejszym życiem. Nawet się uśmiechnęłam, kiedy mama opisywała, jak szybko się sprzedał. A potem to powiedziała. Daliśmy pieniądze Krzyśkowi, całe sześćset pięćdziesiąt tysięcy euro. sześćset pięćdziesiąt tysięcy euro. Czyż to nie wspaniale? Przycisnęłam telefon do ucha, czekając na część, w której się śmieje lub mówi żartowałam, albo choćby na tyle długo, by usłyszeć moją ciszę. Ale ona mówiła dalej, wymieniając udogodnienia w apartamencie, który Krzysiek znalazł w centrum. A potem padło zdanie, które przesunęło coś głęboko we mnie. Wprowadzamy się na jakiś czas do twojego mieszkania na wynajem. Po prostu powiedz tym najemcom, żeby się wyprowadzili. Nie pamiętam, co powiedziałam potem. Coś płaskiego i uprzejmego. Rodzaj odpowiedzi, którą dajesz, gdy twój mózg się wyłącza, żeby się chronić. Odłożyłam słuchawkę i wpatrywałam się w ścianę mojego studia, podczas gdy zapach świeżo ściętego dębu unosił się wokół mnie, ostry i uziemiający. Moi rodzice właśnie dali mojemu bratu sześćset pięćdziesiąt tysięcy euro i bez wahania zdecydowali, że moja nieruchomość, moja inwestycja stanie się ich planem awaryjnym. Żadnej prośby, żadnej rozmowy, tylko oczekiwanie owinięte w poczucie, że im się należy. Powiedziałam Piotrowi tej nocy. Stał przy kuchennym blacie, ręce wsparte na granicie, słuchając bez przerywania. Chyba nie rozważasz ich eksmisji? Zapytał delikatnie. Oczywiście, że nie. Odpowiedź była natychmiastowa, instynktowna. To nawet nie jest legalne. I to nie jest słuszne, dodał. Skinęłam głową, ale żołądek mi się ścisnął, bo wiedziałam, co nadchodzi. Moi rodzice nie szanowali granic, oni je taranowali. Telefony zaczęły się następnego ranka. Najpierw mama, głos słodki i kruchy. Marto, kochanie, brzmiałaś na zestresowaną wczoraj. My tylko potrzebujemy miejsca na chwilę. Potem tata, bardziej surowy. Twoja matka jest zdenerwowana. Powinnaś to naprawić. Powtarzałam w kółko. Nie mogę usunąć najemców w trakcie ważnej umowy. To jest nielegalne. To jest nieetyczne. Ale logika działa tylko na ludzi, którzy chcą jej słuchać.
W południe mama płakała. Wieczorem tata prawił mi kazania o obowiązkach rodzinnych. Następnego dnia krewni, których nie słyszałam od miesięcy, nagle znali na pamięć mój numer. Ciocia Grażyna zadzwoniła o siódmej rano. Twoi rodzice oddali wszystko, żeby pomóc Krzyśkowi zacząć życie, a ty nie możesz zrobić jednej małej rzeczy? To nie jest mała rzecz, powiedziałam. Cóż, ty odniosłaś sukces, warknęła. Powinnaś pomóc. Taki był scenariusz. Ja byłam tą zaradną, tą niezawodną, tą córką, której komfort można negocjować, bo przecież ona sobie poradzi. Krzysiek napisał do mnie po południu. Potrzebują gdzieś mieszkać. Bądź elastyczna, siostra. Bądź elastyczna. Jakby to było magiczne zaklęcie, które mogło wymazać prawo lub zwykłą przyzwoitość. Nie odpowiedziałam. Ale prawdziwa eksplozja nastąpiła trzy dni później. Byłam w moim studiu, szlifując krawędź klonowego blatu, gdy mój telefon zaczął nieustannie wibrować. Imię Kamila zaświeciło się na ekranie. Jego głos drżał, gdy tylko odebrałam. Marta, jacyś ludzie są pod drzwiami i mówią, że się wprowadzają, mają walizki, krzyczą. Serce mi zamarło. Opisz ich. To starsza para. Powiedzieli, że to twoi rodzice. Oczywiście, że tak. Powiedziałam mu, żeby został w środku, żeby nie otwierał, że już jadę. Chwyciłam kluczyki, kurz wciąż na moich dżinsach i popędziłam przez Warszawę z pulsem walącym o kierownicę. Kiedy skręciłam w ulicę w Piasecznie, zobaczyłam ich natychmiast. Moi rodzice na werandzie, dwie duże walizki obok nich, torby z zakupami zwisające z nadgarstka mamy, jakby meldowali się do wynajętego domku letniskowego. Mama waliła w drzwi tak mocno, że rama drżała. Tata stał sztywno obok niej, wyglądając, jakby już ćwiczył wykład, który mi wygłosi za to, że jestem trudna. Wysiadłam z samochodu. Co wy robicie? Mama odwróciła się, wściekła i jednocześnie pełna ulgi. Nie chcą nas wpuścić. To nie jest wasz dom, powiedziałam. To własność rodziny. Upierała się, jakby wypowiedzenie tego czyniło to prawdą. Tata zrobił krok w moją stronę. Jesteśmy w hotelu od prawie dwóch tygodni, czekając, aż to załatwisz. Sami stworzyliście tę sytuację, odpowiedziałam. Sprzedaliście swój dom, oddaliście pieniądze. To nie czyni mojego mieszkania waszym planem zapasowym. Głos mamy się załamał, przechodząc w jej dobrze wyćwiczone złamanie serca. Jak możesz tak do nas mówić po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy? Kamil uchylił drzwi na cal. Czy mamy kogoś wezwać? Zapytał cicho.
Nie, powiedziałam. Potem spojrzałam prosto na rodziców. Ale to zrobią, jeśli stąd nie odejdziecie. Na werandzie zaległa cisza. Taki ostry, wibrujący bezruch, który nadchodzi tuż przed tym, jak coś pęka. I w tym momencie dokładnie zrozumiałam, z czym się mierzę. Nie zdezorientowanie, nie desperacja, ale poczucie uprzywilejowania tak głębokie, że naprawdę wierzyli, iż moje życie istniało po to, by amortyzować ich wybory. Opuścili werandę tamtego dnia tylko dlatego, że Kamil podniósł telefon, jakby miał zamiar wybrać numer. Tata wymamrotał coś o tym, że to się jeszcze nie skończyło. Mama płakała wystarczająco głośno, by sąsiedzi wyjrzeli przez żaluzję, a potem zaciągnęli walizki z powrotem do samochodu jak dwie osoby, którym wyrządzono wielką krzywdę. Patrzyłam, jak odjeżdżają, z zimnym, pustym bólem rozlewającym się po żebrach. To nie było poczucie winy. To była świadomość, że to dopiero pierwsza próba. Następnego ranka narracja się zmieniła, a ja najwyraźniej zostałam obsadzona w roli czarnego charakteru. Mój telefon rozświetlił się przed wschodem słońca wiadomością od kuzyna Bartka. Nie mogę uwierzyć, że porzucasz rodziców w ten sposób. Potem kolejna od cioci Grażyny. Słyszeliśmy, że odmówiłaś im mieszkania. Są praktycznie bezdomni. Bezdomni. To było słowo, które wybrali, mimo że moi rodzice dobrowolnie oddali cały swój dorobek Krzyśkowi bez najmniejszego zastanowienia. Grupa czatowa, do której zostałam przymusowo dodana, wypełniła się pasywno-agresywnymi wiadomościami o obowiązkach rodzinnych i szacunku dla starszych. Nikt nie zapytał, co się faktycznie wydarzyło. Nikt nie zapytał o Kamila i Anię, ani o legalną umowę najmu. To nie była troska. To była skoordynowana kampania poczucia winy. Piotr patrzył, jak czytam wiadomość za wiadomością, siedząc przy wyspie kuchennej, z jedną ręką na brzuchu. Możesz ich zablokować, mruknął. Wiedziałam, ale blokowanie ich nie rozwiązywało większej prawdy. Moi rodzice wierzyli, że mają nieograniczony dostęp do mojego życia, mojego domu, moich zasobów. Jeśli teraz bym tego czysto nie powstrzymała, to przelałoby się na każdą część przyszłości, którą próbowaliśmy zbudować. W tym czasie zaczęły docierać wieści o Krzyśku. Przez moją kuzynkę, Magdę, jeden z nielicznych neutralnych głosów, dowiedziałam się, że bank odrzucił wniosek Krzyśka o kredyt hipoteczny na apartament. Potrzebowali weryfikacji dochodów. Powiedziała mi, że on nie miał żadnych. Bez kredytu nie mógł sfinalizować zakupu. Bez sfinalizowania zaliczka sześćset pięćdziesiąt tysięcy euro moich rodziców nie wracała. Nagle ich pośpiech miał sens. Wrzucili wszystko w marzenie Krzyśka i teraz nie mieli gdzie wylądować. Dwa dni później zadzwonił sam Krzysiek. Słuchaj, powiedział, brzmiąc raczej na zirytowanego niż zawstydzonego. Mamy teraz ciężko. Ja i Weronika musimy jeszcze zapłacić za salę. To tylko osiemdziesiąt tysięcy złotych. Pomożesz?
Tylko osiemdziesiąt tysięcy? Jakbym trzymała stosy gotówki w spiżarni na takie chwile. Nawet się nie wahałam. Nie. Jego cisza nie była zaskoczeniem, to była obraza. Wow, powiedział, prawdziwie wspierająca siostra. Wspierająca, kolejne słowo skręcone w broń. Tej nocy, po kolejnej rundzie wiadomości od krewnych nalegających, bym się wykazała, coś we mnie się zablokowało. Otworzyłam laptopa i zaczęłam pisać e-mail. Nie emocjonalny, nie defensywny, ale rzeczowy. Oś czasu wydarzeń, zrzuty ekranu umowy najmu, dokumentacja sprzedaży, każdy szczegół w jasnym, niezaprzeczalnym języku. Na końcu dodałam jedno zdanie. Jeśli ktokolwiek uważa, że moi rodzice zasługują na mieszkanie bardziej niż moi najemcy, proszę, dajcie mi znać, kiedy mogą się do was wprowadzić. Potem nacisnęłam wyślij do trzydziestu osób. Następnego ranka grupa czatowa zamilkła. Cisza po moim e-mailu trwała prawie cały dzień, wystarczająco długo, bym przez chwilę miała nadzieję, że najgorsze minęło. Ale poczucie uprzywilejowania nie znika. Czeka, zmienia kształt i powraca w łagodniejszej masce. Był sobotni poranek wczesną wiosną. Ja i Piotr byliśmy w kuchni, słońce wpadało przez okno, a my żartobliwie kłóciliśmy się o imiona dla dziecka. Po raz pierwszy od tygodni czułam się luźna w ramionach. Mój telefon nie wibrował, rodzice nie dzwonili. Nawet Krzysiek ucichł. Spokój był obcy, ale ciepły. Wtedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Nie raz, ale wielokrotnie, natarczywie. Piotr sprawdził podjazd. Jego głos opadł. Marta, to oni. Otworzyłam aplikację domofonu, a oni tam byli. Moi rodzice na ganku, ubrani elegancko, jakby przybywali na świąteczny obiad, a nie urządzali zasadzkę na córkę, którą atakowali od tygodni. Mama trzymała bukiet kwiatów. Tata niósł torbę z zakupami. Mama pochyliła się w stronę kamery, uśmiechając się w sposób, który bardziej przypominał występ niż przeprosiny. Kochanie, przynieśliśmy składniki na twój ulubiony schab ze śliwkami. Wpuść nas. Piotr spojrzał na mnie. To jest manipulacja. Wiedziałam. Czułam to w ściskaniu w klatce piersiowej. Sposób, w jaki jej głos pociągał za stary instynkt, by uspokoić, ustąpić, ułatwić. To była rola, którą grałam przez całe dzieciństwo. Ale nie byłam już tą dziewczyną. Tata odchrząknął, mówiąc prosto do kamery. Mieliśmy czas na refleksję. Popełniliśmy błędy. Porozmawiajmy po prostu jak dorośli. Rozmawiajmy jak dorośli. Zwrot, którego używał za każdym razem, gdy chciał kontroli przebranej za rozsądek. Zostałam tam, gdzie byłam, opierając się o ścianę korytarza, ze słuchawką w dłoni. Nie otworzyłam drzwi. Mama kontynuowała, jej głos drżał. Proszę, kochanie, mieszkamy w okropnym miejscu. Jesteśmy zmęczeni, tęsknimy za tobą. Piotr szepnął. Nie są tu, by przepraszać. Są tu, by uzyskać dostęp.
Miał rację. Każde przepraszamy było niejasne, warunkowe i wygodnie połączone z prośbą, abym zrobiła dokładnie to, czego już im odmówiłam. Kiedy nie odpowiedziałam, ton taty zmienił się natychmiast. Występ pękł. Marta, to jest dziecinne, otwórz drzwi. Mama powtórzyła głośniej. Jesteśmy twoimi rodzicami, zasługujemy na szacunek. Szacunek. Użyli tego słowa jak ostrza. Kiedy żadne z nas się nie poruszyło, tata cofnął się i skrzyżował ramiona. Jeśli nas nie wpuścisz, zostaniemy tu, dopóki tego nie zrobisz. Nie możesz nas ignorować na zawsze. Mój puls dudnił miarowo, nie panicznie, ale po prostu wyraźnie. To było to, ostatnia eskalacja. Chcieli sceny, pęknięcia, jakiegokolwiek znaku, że można mnie poczuć winną i zmusić do uległości. Zamiast tego otworzyłam aplikację w telefonie i wybrałam numer na policję. Linia niealarmowa. Odebrał operator. Wypuściłam powietrze. Muszę zgłosić ciągłe naruszanie miru domowego. Te same osoby, co przy poprzednim incydencie w mojej nieruchomości na wynajem w Piasecznie. Piotr obserwował mnie z cichą dumą. Ja też obserwowałam siebie w pewien sposób, jak kogoś, kto w końcu wkracza w życie, którego pragnął. Na zewnątrz moi rodzice wciąż mówili, nieświadomi, że właśnie wykonałam telefon, który miał na nowo zdefiniować nasz związek. Pomyśl o dziecku, błagała nagle mama, jakby wzmianka o mojej ciąży mogła mnie złagodzić. Nie chcesz, żebyśmy się angażowali? Nie w ten sposób, pomyślałam. Nie z poczuciem własności zamiast miłości. Tata zapukał znowu, tym razem mocniej. Marta, przestań dramatyzować. To było niemal śmieszne, biorąc pod uwagę, że mówili to ludzie inscenizujący interwencję na progu drzwi z kwiatami i poczuciem winy. Kiedy radiowóz wjechał na naszą ulicę, ich głowy natychmiast się odwróciły. Twarz mamy natychmiast się załamała. Szczęka taty zacisnęła się. Oboje cofnęli się, po raz pierwszy niepewni. Funkcjonariusz podszedł spokojnie. Proszę państwa, właścicielka nieruchomości zażądała, abyście opuścili teren. Mama wskazała drzwi. Jesteśmy jej rodzicami, ona jest zdezorientowana. Nie jest, powiedział Piotr zza moich pleców. Funkcjonariusz skinął głową w ich stronę. Musicie natychmiast odejść. Zostaliście już o to poproszeni. Tata spojrzał prosto w kamerę, oczy miał twarde. Będziesz tego żałować, Marta. Ale żal nigdy nie wchodził w grę. Ulga owszem. Odeszli powoli, dramatycznie, jak aktorzy mający nadzieję, że publiczność będzie im współczuła. Drzwi samochodu trzasnęły, silnik się uruchomił i odjechali bez słowa.
Kiedy policjant odjechał, Piotr objął mnie ramionami. Nie płakałam. Zamiast tego coś we mnie się odblokowało. Cicho, zdecydowanie. Oddech, który wstrzymywałam przez lata, w końcu opuścił moje ciało. Ale to nie był koniec dnia. Tego wieczoru mój telefon znowu zawibrował. Krzysiek. Prawie nie odebrałam, ale ciekawość zwyciężyła. Co zrobiłaś? Warknął. Mama ma histerię. Tata jest wściekły. Chronię swój dom, powiedziałam. Poniżyłaś ich. To oni stworzyli tę sytuację, odpowiedziałam. Egzekwowałam granice, parsknął. Niewiarygodne. Dali mi wszystko, żebym zbudował swoją przyszłość, a ty nie możesz nawet dać im miejsca do spania. Oto i ona, hierarchia obnażona. Dali wszystko tobie, powiedziałam cicho. Nie mnie. Rozciągnęła się długa cisza. Zapłacisz za to, syknął. Rozłączyłam się. Ale prawdziwe zakończenie nie było telefonem ani konfrontacją. Przyszło dwa dni później w zwykłej kopercie dostarczonej do nowego mieszkania moich rodziców, kawalerki, którą w końcu wynajęli, gdy wszystkie ich opcje upadły. Formalne zawiadomienie sporządzone przez mojego adwokata. Zaprzestać naruszania miru domowego lub grozi podjęcie dalszych kroków prawnych. Wszelkie dodatkowe próby wejścia na moją własność będą dokumentowane i zgłaszane. Według Magdy moi rodzice zbledli, czytając to. Nie wściekli, nie zdruzgotani, a oszołomieni. W kolejnych tygodniach hałas wokół mnie w końcu ucichł. Moi rodzice przenieśli się do skromnej kawalerki na obrzeżach Łodzi. Nic podobnego do życia, jakie sobie wyobrażali, kiedy wręczyli Krzyśkowi sześćset pięćdziesiąt tysięcy euro, ale było to jedyne miejsce, na które mogli sobie pozwolić. Zniknęły też telefony od krewnych, gdy zdali sobie sprawę, że wersja historii, którą im podano, nie trzymała się kupy w konfrontacji z umowami najmu i raportem policyjnym. Poczucie uprzywilejowania jest głośne na początku, ale szybko umiera, gdy nikt go nie karmi. Kamil i Ania zostali w mieszkaniu w Piasecznie, wdzięczni i stabilni, wysyłając mi aktualizacje o ogrodzie, który zasadzili na podwórku. Ich życzliwość wydawała się być przypomnieniem od wszechświata, że wybrałam właściwych ludzi do ochrony. W domu powrócił spokój, prawdziwy spokój, ten, który osiada w ścianach i zostaje. Ja i Piotr skończyliśmy pokój dziecięcy, malując ściany delikatną zieloną farbą, podczas gdy słońce wpadało przez okno. Każde pociągnięcie pędzla wydawało się odzyskiwaniem czegoś. Przestrzeni, bezpieczeństwa, przyszłości nieskażonej manipulacją. Po raz pierwszy w moim życiu moje granice nie były kwestionowane ani karane. Po prostu istniały, a życie po ich drugiej stronie było spokojne. Patrząc wstecz, ludzie zakładali, że najtrudniej było zadzwonić na policję na własnych rodziców. Nie.
Najtrudniejsze było uświadomienie sobie, jak długo żyłam mniejsza niż powinnam, kurcząc się, by zachować pokój, akceptując skrawki szacunku, bo powiedziano mi, że córki powinny być wyrozumiałe. Ale pokój zbudowany na ciszy to wcale nie pokój, to kapitulacja. A w dniu, w którym przestałam kapitulować, moje życie w końcu się otworzyło. Moi rodzice mogą nigdy nie zrozumieć linii, którą narysowałam, ale ta linia jest powodem, dla którego moje dziecko będzie dorastać w domu ukształtowanym przez miłość, a nie przymus. Takie dziedzictwo wybieram. Jeśli jakakolwiek część mojej historii wydała ci się znajoma, podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. A jeśli chcesz więcej prawdziwych historii o granicach rodzinnych i odnajdywaniu swojego głosu, koniecznie zasubskrybuj kanał Rodzinne Dramaty i Odpłata.